E, ty!
To cię ugryzło.
Witamy z powrotem.
To jak? Gotowy? Rogue pewnie zaraz tu będzie.
Chcesz zagrać na jej poczuciu winy. Będziesz jej wypominać, że zostawiła cię tam w Arasaka Tower.
Po pierwsze, była pewna, że nie żyję. Po drugie, nie zrobiłbym jej tego. Nie muszę.
Mam zamiar polegać na swoim uroku osobistym?
Rogue jeszcze nigdy mi niczego nie odmówiła.
Okej, jeszcze raz. Tylko porozmawiasz z Rogue o smasherze, tak? A potem od razu przesiadasz się z powrotem na siedzenie pasażera.
Tak, jasne. Nie martw się. Będę delikatny. A może ci się nawet spodoba.
Już zaczynam tego żałować. Gotowy. No wreszcie.
Jakoś inaczej dziś wyglądasz. Coś z włosami?
O kurwa, jak dobrze być z powrotem.
Nie wiedziałam, że wyjeżdżałeś. Czego się napijesz?
Blue Glass. Jeszcze raz.
Robi się.
No to zaczynamy. Wiesz, czego mi teraz trzeba?
Mm, a mamy to w menu?
Informacji. Cassius Ryder żyje jeszcze?
Ten od tatuaży? Dawno się tu nie pokazywał. Więc musisz sam sprawdzić. Ma zakład na Pershing Street.
No to co robimy? Kozła czy to drugie?
To drugie. Będzie zachwycony, kiedy to zobaczy.
Na pewno. Jeremiah Grayson. Podobno pracuje dla Smashera. Ale ja ci tego nie powiedziałem.
Nawet cię nie znam, stary.
Tak, można powiedzieć, że miałem z nim coś wspólnego. Ruby, Ruby Collins. Po mnie posuwał ją Grayson.
Hej, co to?
Ej, barman.
Simon! Simon! Simon!
Szybciej!
Simon! Simon! Simon!
Która ręka?
Chyba mam coś lepszego. Ty jesteś Ruby?
Słyszałeś o mnie?
Chodźmy stąd. Opowiem ci, co słyszałem, a ty pokażesz, czy to prawda. Tylko załatwię jeszcze jedną rzecz.
Odpierdol się od Ruby. Nigdzie z tobą nie pójdzie. Jest tu w pracy, jasne?
Wy też. Więc do roboty.
Zatłukę skurwysyna!
Będę czekać na zewnątrz.
Długo czekałeś?
Jedziemy do mnie.
To gdzie jedziemy?
Mówi się dokąd? Na Martin Street. Ale okrężną drogą.
Pasują ci. Masz ognia? Kurwa, mogliśmy tu zginąć.
Ruby.
Chyba zadzwonię do... Chyba...
Ruby, skup się. Muszę porozmawiać z Graysonem. Dzień dobry, Night City.
Wi? Zawsze rano plujesz krwią?
Możemy mówić o czymś innym.
Jasne. No więc od początku miałam wrażenie, że jest w tobie coś znajomego.
O, czyli Johnny ci powiedział. Czy my... No wiesz.
Nie, był za bardzo pijany. Zadzwonił do mnie nad ranem. Oczywiście byłam pewna, że to ty. I pomyślałam sobie, to był taki miły dzieciak, a tak mu totalnie odpierdoliło.
I co? Przyjechałaś sobie popatrzeć. Tak z ciekawości.
Aha, i spotkałam Johnny'ego Silverhanda.
Dziwnie się czuję z tym, że wiesz o Johnnym.
Twarz ci się zmienia. Ciągle wyglądasz jak V, ale wszędzie bym poznała ten wredny uśmiech. To jak mówi, jak się rusza, jak pali.
Ja nie palę.
Wiem. I raczej nie ma szans, żebym was pomyliła. Więc możesz spać spokojnie.
Powiedział ci o Smasherze?
Tak, nie wiedziałam, że wrócił do Night City. Johnny znalazł do niego jakieś dojście.
Czekaj. Grayson?
Jeremiah Grayson. Pracuje dla Smashera. Johnny wydostał namiar na niego od jakiejś stripteaserki. Ebunikę, tylko tyle, ale zobaczę, co da się zrobić. I dopadniemy tego sukinsyna.
Wiesz, co się działo ze Smasherem do tego czasu?
Po wybuchu w dwa tysiące dwudziestym trzecim w Arasaka Tower zniknął i wszyscy myśleliśmy, że już po nim. Potem znowu wypłynął, zrobił kilka dużych zleceń dla Arasaki i znowu zapadł się pod ziemię. Od lat nikt go nie widział. Nikt poza Graysonem, najwyraźniej.
Mogę ci jakoś z tym pomóc?
W tym stanie do niczego mi się nie przydasz. Zadzwonię, kiedy czegoś się dowiem.
Okej.
Nie do wiary, że ten skurwiel Johnny gdzieś tam w środku siedzi.
O kurwa.
Uff. Nigdy więcej, kurwa.
Nie wiedziałem, że te pigułki aż tak cię rozwalą.
Może nie byłoby tak źle, gdybyś nie zmieszał ich ze wszystkim innym. To ty powinieneś tu teraz żygać.
Życie nie jest sprawiedliwe.
Wybrałeś idealny moment, żeby wymiksować się z mojego ciała.
Ciesz się, że w ogóle się wymiksowałem.
Cieszę się. Patrz, jak promienieje.
Jak jebane słoneczko. To co, spadamy stąd?
Co to w ogóle za nora?
Taka, gdzie możesz bezkarnie narzekać na dywan. Nie wybrzydzaj.
Wi, już wiem, o co chodzi z Ebunike. Uruchomiłam moje kontakty. Dawny znajomy kojarzył Graysona i trochę poszperał dla mnie.
I co, lepiej ci?
Sprawdził Ebunike. To część doków kontrolowana przez Maelstrom.
Nie. Okej. A czemu te doki nazywają się Ebunike? Bo zgaduję, że nie chodzi o zmarłego burmistrza.
To źle zgadujesz. Jest tam stary kontenerowiec, nazwany tak na jego cześć.
Znalazłaś Graysona? Naprawdę ma jakiś kontakt ze Smasherem?
Wpadnij po mnie do Afterlife. Wszystko ci opowiem.
Okej.
No proszę, kogo widzę.
Miałam dla niej informację do wymiany.
Pizda z doku dała nam niekompletne info. Co z tego, że wiem, jaki mają sprzęt, kiedy nie wiem, ilu ich tam kurwa jest w tym bunkrze.
Drobiazgi, o których jakoś zapomniałeś jej powiedzieć wcześniej.
Wi, poznaj Crispina Waylanda.
Będzie dobrze.
Pomaga nam.
Szam zawsze przynosi nam.
Hej, Vi!
Co nie, Szam?
Słyszałem, że polujecie na Smashera.
Uważaj, bo ci odpowiem. Skup się lepiej na robocie.
Gotowy? Pogadamy w samochodzie.
Przed akcją poślemy tam drony, żeby się nie okazało, że się pchamy jak śliwka w gówno.
Dołączysz do nas?
Ja już zrobiłem, co do mnie należało.
Nie mów, że nie chciałbyś widzieć Smashera martwego.
Chciałbym chętnie, tylko może nie z bliska. Skurwiel ma tendencję do wstawania z martwych.
Aha, prawdziwi skurwiele tak mają.
Jedźmy.
Idziemy?
Powodzenia!
Ej ty, chcesz zarobić?
Hej, Vi.
Wrócimy do tego.
Będziesz jeszcze dzisiaj?
Może, ale nie czekaj z kolacją.
W czym dokładnie pomagał ci Weyland?
Weyland upewnił się, że Grayson będzie w domu, kiedy do niego przyjdzie.
Czyli wiemy, gdzie go szukać.
Mam coś dla ciebie.
Przymierz.
To kurtka Johnny'ego? Jesteś pewna, że nas nie pomylisz, jak zacznę ją nosić?
Jestem pewna. To replika zrobiona na specjalne zamówienie. Oryginalna kurtka Johnny'ego pewnie rozpadła się lata temu.
Dzięki.
No, nareszcie będziesz jakoś wyglądać.
Wskakuj. Co Johnny ci o mnie opowiadał? Bo rozumiem, że rozmawiacie cały czas.
Że jesteś najlepsza. Że zawsze byłaś najlepsza.
Najlepsza. Szkoda tylko, że to ma swoją cenę.
Jesteś pewna, że się na to piszesz?
A co, strach cię obleciał?
Nie. Ale nie chcę, żeby Johnny cię rozgrywał. Adam Smasher to raczej jego obsesja, nie twoja.
Tak myślisz?
Ja tylko próbuję grać fair. Dziwne, że wcześniej nie trafiłaś na Smashera.
Mówiło się o nim od czasu do czasu.
Ale nie próbowałaś go dorwać.
Słuchaj, Vi, to, że Johnny wrócił, dużo zmieniło, okej?
Jasne. Dla mnie też, serio.
Wrócimy do tego później, może. Dalej nie pojedziemy. Może mamy dziś szczęście i zgarniemy Graysona i Smashera za jednym zamachem.
Ten skurwiel musi gdzieś tu być.
To jaki mamy plan?
Weyland widział Graysona gdzieś tutaj, w dokach. Był z nim jeszcze ktoś.
Smasher.
Mam nadzieję. Najpierw musimy dostać się do datatermu Maelstromów. Tam powinny być jakieś informacje o Smasherze. Dataterm jest tam, w głównym magazynie.
Skąd wiesz, gdzie jest data term?
Bo sama nagrałam im zakup. To Atena D trzy z zewnętrzną bazą danych.
Nie wiedziałem, że pracujesz z Maelstromem.
Mogę pracować z każdym, ale na moich warunkach.
No, widzę, że jednak sporo mnie ominęło przez te pięćdziesiąt lat.
Okej, możemy zaczynać.
Gotowy? Musimy poczekać, aż się ściemni. Za dużo ludzi się tu kręci.
Może pojawi się Smasher albo Grayson.
Może, ale nie sądzę. A raczej nie pokazywaliby się tu w biały dzień. Okej, lepiej nie będzie. Maelstrom patroluje doki. Będziesz mnie osłaniać.
Jest spięta.
Mam pomysł.
Osłaniaj ją w razie czego.
Wyczekaj moment i chodź za mną.
Otworzysz?
Okej.
Żyje to nie żyje.
Teraz ostrożnie.
Przecież już nic z tym nie zrobię.
Widzisz ich? Musimy się przekraść do datatermu. Kurwa, tylko nie to. Chowaj się!
No, dalej, pokaż się! No to lecimy z tym gównem, panowie. Zapnijcie pasy!
Drugi magazynowy. Musimy sprawdzić.